Z Ewangelii według świętego Łukasza. Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Przyjęło się myśleć, że Pana Jezusa rozpoznaje się po Eucharystii, że uczniowie w Emaus rozpoznali Jezusa po łamaniu chleba. A może to było tak, że oni spojrzeli na Jego ręce, gdy łamał chleb, na to, że są przebite. I poznali te ręce, które kochali, te ręce, które znali, bo wcześniej rozdawał im pokarm, bo podawał im kielich z winem, bo y, tymi rękami leczył, tymi rękami dotykał, tymi rękami się troszczył, głaskał. Może oni go nie poznali po chlebie, który połamał, tylko po rękach, które łamały. I gdy zobaczyli te rany na rękach Jezusa, wiedzieli, że to jest ten, który umarł, a żyje. Może to tak było. Może na tym polega cud Emaus. Na tym, że oni kochali Jego dłonie. I wreszcie, po czym pozna nas Jezus? Jeśli nie po naszych ranach. Powie, pokaż mi swoje ręce i nogi. Czy jesteś zraniony? Czy byłeś przybity do krzyża? Jeśli tak, wejdź do mojego domu. Jezus mówi, patrzcie na moje ręce i na moje, no- i na moje nogi. To ja jestem. I my będziemy mogli do Jezusa tak samo powiedzieć, popatrz Panie, na moje ręce, moje nogi poranione, przebite. To ja jestem, weź mnie do siebie. Do zobaczenia jutro.